Witam Państwa, jestem Piro, a to prezentacja wydania specjalnego czasopisma My Little Pony. Jest to numer pierwszy z 2019 roku. W tym numerze jako prezent dołączony jest notesik oraz 12 gumek w trzech kolorach. Zabierzmy się za rozpakowanie tego czasopisma i w przeciwieństwie do standardowego czasopisma nie jest ono w takiej folii, którą trzeba rozciąć, tylko mamy to tutaj zaklejone, więc bez problemu jesteśmy w stanie wszystko z folii wyciągnąć. Oglądanie dołączonych prezentów może zacznijmy od tego notesika. Widzę, że trzeba jeszcze tutaj wyciągnąć z opakowania. I tak oto się on prezentuje. Cóż, w środku jest to zwykły notesik ze zwykłymi białymi kartkami. Dość cienkimi, tak mi się wydaje. I czy to jest po prostu na notesik założone, nie wiem jak to nazwać, taki pokrowiec na notesik? Spróbujmy to wyciągnąć. Intrygujące, więc mamy zwykłą taką kartkę z takim srebrnym, jakby to powiedzieć, no to nie jest brokat, ale takie coś w stylu brokatu srebrne. Oprócz tego najzwyklejszy biały notesik i całkiem ładny pokrowiec na notesik. Znaczy, co ja mówię, całkiem ładny, jest naprawdę bardzo ładny. Jest to coś takiego jak, nie wiem, jak takie okładki na zeszyty. Tylko wygląda to naprawdę super. Mamy tutaj postacie w takim stylu jak Cutie Mark Crew, te figurki. I naprawdę bardzo mi się taki chibi styl podoba. Te obrazki są świetne. Wygląda to niesamowicie ładnie. Tylko no, jeżeli chodzi o resztę, to tak, ne. Ale to jest mega. No i powiedzmy, że razem tworzy to całkiem okej całość. No ale fajne jest też to, że możemy do dowolnego notesiku w rozmiarze A6, o ile się nie mylę, tak na oko, zaraz to jeszcze sprawdzę. Więc do dowolnego takiego notesiku możemy na niego to założyć i prezentuje się to naprawdę super. Jest to z takiej fajnej, jakby to powiedzieć, ceratki wykonane. Więc ogólnie dzięki temu całkiem ładnie się to prezentuje. Jednak się odrobinkę pomyliłem, jest to bardzo zbliżone do formatu A6, ale jest odrobinkę mniejszy. Taką ma wielkość format A6, czyli jest to 1/4 kartki A4. Natomiast ten notesik jest odrobinkę mniejszy, więc będzie tu pasował każdy notesik właśnie taki odrobinkę mniejszy niż format A6. Zobaczmy teraz drugi dołączony prezent i widzę, że ktoś tutaj postanowił nam zrobić loda z gumek do włosów. Tak to wygląda, mamy to w takim blisztrze.
No i rozpakujmy to. A więc tak, no cóż, to jest po prostu kawałek papieru, który był tutaj tylko dla ozdoby, więc jest to de facto część opakowania. I mamy taką kulkę z gumek. Mamy tutaj różowe gumki do włosów. O, jeszcze w ogóle całość jest na takiej styropianowej kulce, żeby też to wyglądało na większe. No taka zapchaj dziura. Więc tak naprawdę mamy tylko odrobinkę gumek do włosów i zrobione to we wielkim pudełku. Cóż, te różowe są całkiem spoko, chociaż takie trochę neonowe, żółte, no jak ktoś lubi żółty kolor. I nie wiem, srebrne mi się nie podobają. Takie od po prostu gumki. Zobaczmy teraz, co znajduje się w czasopiśmie. I cóż, sama okładka czasopisma wygląda naprawdę bardzo ładnie. Mamy tutaj w zasadzie wszystko w tym stylu, co figurki Cutie Mark Crew. I cóż, sama okładka jest znacznie grubsza niż jest to w standardowym czasopiśmie My Little Pony. Jest to taki trochę grubszy papier kredowy, wydaje mi się, że tak to się nazywa. Więc naprawdę fajnie jest to czasopismo wykonane. No cóż, jeżeli chodzi o wykonanie, to strony w środku też się różnią, choć tutaj chyba troszeczkę na minus, bo są one takie, jakby to powiedzieć, zwyczajne. Jest to normalny papier, nie taki właśnie bardziej kredowy, śliski, jak to jest w normalnym czasopiśmie. Więc tu ciężko mi powiedzieć, okładka lepszej jakości, strony takiej trochę gorszej. No i tak, na początku możemy sobie wpisać tutaj swoje imię, narysować swój portret oraz mamy spis treści. Tutaj mamy taki quiz, na podstawie którego możemy sprawdzić, jak dużo wiemy o naszej najlepszej przyjaciółce. My rozwiązujemy jedną stronę, drugą stronę dajemy naszej przyjaciółce, zgaduję, że trzeba te strony wyrwać, żeby obie osoby nie patrzyły, co piszą. I później porównujemy odpowiedzi, wiemy, jak dużo wiemy o naszej najlepszej przyjaciółce. Tutaj mamy kolorowankę. Na tej stronie mamy wykreślankę, w której mamy znaleźć te słowa. Tutaj mamy na podstawie tych zdań powiedzieć, który z kucyków chce wziąć udział w maratonie pływackim oraz mamy chyba żarty, chociaż nawet jak na mnie są one jakieś takie strasznie suche. Na tej stronie mamy kolejną kolorowankę oraz mamy trochę słówek motywacyjnych od coacha Rainbow Dash. Tutaj mamy wypełnić brakujące litery nazw owoców, żeby dowiedzieć się, jakie lody najbardziej lubi Starlight. Mamy narysować lody w tych kubeczkach oraz mamy przepis na deser lodowy, chociaż nie do końca bym to nazwał przepisem. Tutaj na tej stronie mamy powiedzieć, który z rysunków się różni od dwóch pozostałych oraz mamy następną kolorowankę. Tutaj mamy zastąpić obrazki odpowiednimi literami i przepisać to zdanie tutaj.
Na tej stronie mamy za pomocą tych dróg doprowadzić, żeby się dowiedzieć, który kucyk o jakim innym kucyku śni. Na kolejnej stronie mamy konkurs. Dalej mamy plakat, który wygląda nawet ok, chociaż, no nie wiem, jakoś tak nie podoba mi się jakoś super mocno, ale powiedzmy postacie są w tym stylu Cutie Mark Crew, w takim chibi, więc wygląda to nawet nawet. Tutaj mamy brać co trzecią literkę, żeby poznać hasło. Mamy następną kolorowankę oraz kolejne żarty. Na kolejnych stronach mamy grę planszową. No powiedzmy, rzucanie kostką i dążenie do mety, czyli totalna losowość, zero zabawy, ale może dla jakichś najmłodszych dzieci się to nada. Tutaj mamy na obrazku odszukać te postacie oraz przedmioty. Tutaj mamy zastąpić obrazki odpowiednimi słowami i chyba tyle. Mamy to po prostu przeczytać, jakoś nie za bardzo rozumiem tego sens. Tutaj możemy się wykazać kreatywnością, rysując różne rzeczy, pisząc wierszyk o Rainbow Dash. Na tych stronach mamy zadanie, gdzie mamy doprowadzić Spike'a do kucyków, idąc po odpowiednich symbolach, tak jak mamy to pokazane tutaj na dole. Tutaj mamy dojść odtąd dotąd, idąc po tych różnych węzełkach, znajdując odpowiednią drogę. Chyba. Na tych stronach mamy reklamę figurek Cutie Mark Crew. Mamy tutaj trzecią serię. I na ostatniej stronie mamy bardzo ładny obrazek z głowami kucyków i szczerze, gdyby tak wyglądał plakat, to byłbym naprawdę zachwycony. Jest to dużo ładniejsze niż plakat. No cóż, ale zawsze można tą ostatnią stronę wyciąć i właśnie jako plakat użyć. Wygląda to naprawdę super. No i cóż, jakbym miał podsumować to czasopismo, czy warto jest je kupować za 15 zł? No cóż, sama zawartość czasopisma, no jak zazwyczaj w tych czasopismach, no zdecydowanie skierowana do młodszych osób. Jeżeli chodzi o dołączone prezenty, no to ten notesik no ma bardzo ładną tą okładkę, ale sam notesik jest raczej średniej jakości i do tego trochę gumek, więc raczej takie dość średnie to czasopismo, chociaż może dla młodszych osób będzie ok, no powiedzmy gumki są nawet użyteczne, to jest nawet ładne, powiedzmy jakiś tam plakat można z tego wyciągnąć, porobić zadania, więc może dla młodszych osób nawet będzie to wydanie specjalne ok. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.